Extreme. I mamy tutaj dwóch zawodników. Przemysław Badowski, Suzuki G S X R. Badowski Przemysław, Badowski Przemysław. Dwóch zawodników mamy. Moto Extreme. Doczekasz się, bracie, doczekasz. I zwycięzcą tej kategorii jest Paweł Jan Ratajczak! Suzuki G S X tysiąc trzysta R. Przemysław Jan Ratajczak, fantastyczny wynik dzisiaj. A teraz przechodzimy do kategorii Moto Chopper. Mamy tutaj dwóch zawodników. I tutaj jest Mario Biedrowski, Yamaha Rider. Ale przystojniak! Mario Biedrowski, Yamaha Rider. A zwycięża tą kategorię na Harley'u Davidsonie V-Rod pan Konrad Kosmala, raczej kolega i przyjaciel, pan Konrad Kosmala. Miałem przyjemność zamienić z nimi kilka słów. Przyjemny gość, wesoły, oddany motoryzacji do głębi, do samego spodu, do eventu. I teraz już kategoria King of Moto. Mieliśmy tutaj ośmiu zawodników.